Now you will see there are matchsticks in the ceiling. Those matchsticks have been here 20 odd years. That proves there's no movement in the ground. Now there's 2,500 people live in Coober Pedy, and more than 60% of us live underground.
W tym filmie zapraszam do wnętrza domu znajdującego się pod ziemią. Dom otoczony jest pustynnymi roślinami, przeważnie kaktusowymi. Kaktusy są odpowiednią rośliną na warunki klimatyczne panujące w Coober Pedy. Temperatura latem dochodzi do 50 stopni Celsjusza. Natomiast zimą potrafi być minusowa. Plastikowe rury wystające z dachu zdradzają położenie toalet i łazienek. Do prawidłowego wietrzenia domu, jak i dopływu świeżego powietrza wykopano pionowe okrągłe kanały aż do powierzchni ziemi. Poszczególne pomieszczenia znajdują się na głębokości od 5 do 10 metrów od powierzchni ziemi. Temperatura pod ziemią jest prawie cały rok ta sama. Wahania są od 21 do 25 stopni Celsjusza. Coober Pedy słynie z najlepszych w świecie opali. Kiedy je odkryto w latach 1970, od tamtego czasu zaczęto kopać domy podziemne. Początkowo pracę wykonywano wyłącznie ręcznie. W późniejszym okresie czasu użyto do pomocy maszyny kopalniane. Działkę budowlaną można nabyć za stosunkowo przystępną cenę. Po sprawdzeniu przez lokalnych inżynierów, czy jest odpowiednie miejsce do drążenia domu, można zacząć prace ziemne. Nie ma ograniczenia, ile pomieszczeń powinien posiadać dom. W przypadku zwiększania się rodziny wystarczy wykopać dodatkowy pokój.
Coober Pedy słynie w świecie z dobrego gatunku opali. Niektórzy ludzie wykupują w ziemi dom w dwojakim celu. Nie tylko żeby mieć gdzie mieszkać, ale też i w nadziei, że dokopią się opali. W górnej części domu znajduje się basen kąpielowy. Jedną z trudności było sprowadzenie wody z odległości 600 km od Coober Pedy. Dzięki miękkiej, piaszczystej skale pomieszczenia drążone są w stosunkowo szybkim tempie.